Cześć wszystkim, przede mną mam Pixel trzy a. Pozwólcie, że pokażę Wam, jak włączyć opcję dewelopera na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a następnie musimy przewinąć na sam dół, aby znaleźć informacje o telefonie. Teraz zlokalizujmy numer kompilacji, przepraszam. Numer kompilacji, który znajduje się na samym dole listy i stukaj w niego, aż zobaczysz, że jesteś w trybie dewelopera. Teraz potwierdź wszystko za pomocą blokady ekranu i możemy wrócić do ogólnych ustawień. Ogólna lista ustawień. Teraz wejdźmy do systemu i tutaj musimy wejść w opcję dewelopera. Jak widzicie, mamy tutaj mnóstwo zaawansowanych ustawień, które możemy dostosować. Na przykład możemy wyświetlić kanał powiadomień, ostrzeżenia, możemy pokazać lokalizację wskaźnika. Tutaj mamy kilka opcji związanych z siecią i tak dalej. Więc zasadniczo wszystko, co musisz zrobić, aby włączyć tę funkcję, to stuknąć w nią, a Twoje urządzenie natychmiast ją zastosuje. Możesz to wyłączyć tak samo, a jeśli masz opcję bez przełącznika, po prostu je znajdź i stuknij w nie, aby otworzyć więcej opcji do wyboru. Jeśli skończyłeś ustawianie opcji dewelopera, możesz je wyłączyć, stukając w przełącznik. Jak widzicie, większość opcji będzie nieaktywna, a po powrocie do ustawień systemowych znikną, ale nie ma problemu, możesz dostosować. Wróć do kroku z numerem kompilacji i stukaj. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.